Dzień dobry, nazywam się Sławomir Pultyn i oprowadzę dziś Państwa po Gdyńskim Centrum Filmowym. Wpadnijcie do nas online. Jesteśmy w sercu Gdyńskiego Centrum Filmowego, Sala Kinowa Warszawa. Odbywają się tutaj nie tylko pokazy filmowe, ale także spotkania z twórcami, gośćmi specjalnymi oraz wszystkie konferencje prasowe Festiwalu Polskich Filmów Fabularnych. Jeśli zastanawialiście się, dlaczego Sala Warszawa nosi taką nazwę, powód jest prosty. To oczywiście nawiązanie do kina Warszawa, które znajdowało się na ulicy Świętojańskiej. Sala Goplana nawiązuje do nazwy kina, które znajdowało się na ulicy Żeromskiego. Nasza najbardziej kameralna sala, czyli Morskie Oko, nawiązuje swoją nazwą do kolejnego gdyńskiego kina, jednego z najstarszych. Dziękuję bardzo. Kina w Gdyńskim Centrum Filmowym to nie tylko rewelacyjny repertuar, ale także bardzo przystępne ceny. Znalazłem pewną ciekawostkę, szperając w starych filmowych gadżetach. To jest rolka biletów z lat 80. Jak zauważycie, wyglądały one zupełnie inaczej, ale także cena jest dość odstraszająca. Dzisiaj, szukając informacji na temat nowych tytułów filmowych, najczęściej sięgamy do internetu albo do takich ścianek, w których reklamowane są kolejne dostępne filmy. W latach 60. i 70. ubiegłego wieku było to kompletnie niemożliwe. Jak radzili sobie właściciele kin? Otóż czymś, co wędrowało razem z każdą kopią filmową, był zestaw fotosów, ściśle ewidencjonowany, a potem eksponowany w takich gablotkach przed wejściem do każdego kina w Polsce. Oczywiście, żeby zachęcić do obejrzenia jakiegoś tytułu, a często były to filmy produkcji NRD albo rosyjskiej, no, trzeba było znaleźć najbardziej atrakcyjne ujęcia. A skąd dzisiaj, po 50 latach, jesteśmy w stanie odkryć, które to jest najbardziej atrakcyjne? Otóż analizując ilość otworów, takich dziurek po pineskach w rogach, tutaj możemy policzyć, jest to raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem otworów, a więc w 8 kinach właśnie ten fotos dla tego tytułu był eksponowany jako najbardziej atrakcyjny, żeby zachęcić widza do kupna biletu. Takich fotosów, a właściwie zestawów fotosów w Gdyńskim Centrum Filmowym jest ponad 300. Myślę, że jest to największy zbiór tego typu pamiątek po dawnych kinach w Polsce Północnej.
Wielu z Was zna to miejsce. Przychodząc do nas do kina, to właśnie tędy idziecie do swoich sal, żeby obejrzeć najlepszy repertuar kinowy w tym mieście. I pewnie niewielu z Was wie, że za tymi drzwiami prowadzącymi na schody można znaleźć, no właśnie, możemy znaleźć tu płaskorzeźbę inspirowaną kadrem filmowym, czyli jest to jeden z niewielu, a może jedyny w Polsce rzeźbiony fotos filmowy. Proponuję małą zabawę. Napiszcie do nas, jaki jest tytuł tego filmu, kto jest jego reżyserem oraz jak nazywają się aktorzy, których widzimy tutaj w tak dramatycznej sytuacji. Gdyńskie Centrum Filmowe to bardzo nowoczesne miejsce, ale szczególnie zależy nam na zachowaniu tu tradycji, także tej technicznej związanej z wyświetlaniem filmów. Każdy, kto wchodzi, może znaleźć w naszym budynku co najmniej 3 takie projektory. Kiedyś było to standardowe wyposażenie prawie każdego kina, takie albo nowocześniejsze. A żeby można było zobaczyć dwugodzinny film na ekranie, trzeba było dysponować kopią z filmem, ponieważ wszystko było analogowe. No, tutaj mogę nawet pokazać taką jedną ramkę filmową. Tutaj jest napisany początek. A współcześnie film mieści się na takim dysku. Czyli to wszystko, co kiedyś zajmowało 7 lub 8 dużych szpul i ważyło kilkanaście kilogramów, dzisiaj mieści się na tym dysku, a nawet dwa filmy mogą być na jednym takim urządzeniu. Gdyńskie Centrum Filmowe ma także swoją galerię sztuki. W ciągu roku odbywa się tutaj mniej więcej 15 wystaw, na których można zobaczyć pracę artystów reprezentujących wszystkie dziedziny sztuk plastycznych. Zajrzyjmy do zakamarków Gdyńskiego Centrum Filmowego, niedostępnych zazwyczaj widzom naszego kina. Na tym piętrze pracują m.in. organizatorzy Festiwalu Polskich Filmów Fabularnych pod czujnym okiem znanych polskich reżyserów. Dla każdego kinomana serce Gdyńskiego Centrum Filmowego bije w naszych salach kinowych. Ale dla studenta Gdyńskiej Szkoły Filmowej, która mieści się w tym samym budynku i w tym roku kończy 10 lat, to serce bije właśnie tutaj, w studio. W tym miejscu, w profesjonalnych warunkach, z użyciem profesjonalnego sprzętu odbywają się warsztaty filmowe ze znanymi twórcami. Tutaj także powstają pierwsze etiudy realizowane przez naszych studentów. Ale nie jest to miejsce tylko dla nich, ponieważ od kilku już lat uczniowie ze szkół gdyńskich, ale także z całego Pomorza przyjeżdżają tutaj, żeby w mniejszych lub większych warsztatach zdobywać swoje pierwsze doświadczenia filmowe.
Na drugim piętrze, obok kolejnego zabytkowego projektora filmowego i pustego niestety forum studenckiego, zobaczyć można rodzinne zdjęcia filmowców polskich, które powstają przy okazji każdej jubileuszowej edycji festiwalu. Znajdują się tu także zdjęcia wszystkich roczników słuchaczy Gdyńskiej Szkoły Filmowej. Także na drugim piętrze znajduje się wystawa portretów wykładowców naszej szkoły. Jest to wystawa z kluczem, ponieważ każdy z nich został obsadzony w nieistniejącym filmie, a klucz polega na tym, że ich upodobania, cechy charakteru albo po prostu pasje są gdzieś ukryte w temacie tych filmów. Bohaterem jednego ze zdjęć jest dyrektor Festiwalu Polskich Filmów Fabularnych, Gdyńskiego Centrum Filmowego i Gdyńskiej Szkoły Filmowej Leszek Kopeć. Zajrzyjmy do jego gabinetu. Niełatwo się tu dostać, także dlatego, że znajduje się tutaj najważniejsza nagroda polskiego filmu. Złote Lwy Festiwalu Polskich Filmów Fabularnych. Zapewne wielu z Was widziało je na fotografiach albo na materiałach telewizyjnych, ale niewiele osób zdaje sobie sprawę, że oprócz statuetki jest to także kalejdoskop. Jeżeli zerknąć do niego, zobaczycie wzór z bursztynów. Tęsknimy za Wami. Czekają na Was miejsca w naszych salach kinowych, kawiarnia Fabuła i wszystkie te przestrzenie, w których do tej pory spotykaliśmy się razem. Ostatnim miejscem, który chciałbym Wam dzisiaj pokazać, jest dach Gdyńskiego Centrum Filmowego. To bardzo ekologiczne miejsce, pokryte roślinnością, ale jedną z ciekawych cech tego miejsca jest to, że jest to jedno z niewielu miejsc w śródmieściu Gdyni, z którego nie widać najwyższego budynku tego miasta, a więc Sea Towers.